Mamy wszystko, czego potrzebujesz. Świetnie. Lambert, przygotuj aparaturę. Eskel, pójdź. Póki co, ja tu wydaję polecenia, moja droga, nie ty. Myślałam, że się dogadaliśmy i że weźmiemy się za umę po mojemu. Powiedziałem, że ci pomożemy. Tylko tyle. Nie wiem, co chcesz z nim zrobić. Wciąż nie raczyłaś powiedzieć. Ale to nie będzie bezpieczne, prawda? Właśnie. Dlatego wpierw warto spróbować innej, łagodniejszej metody. Co to za metoda? Wywodzi się z tradycji ludowych. Korzystałem z niej wiele razy, choćby do odczarowania łabędzia z Powis w 1211. Zabiorę umę w góry. I co, będziecie razem wyli do Księżyca? Trochę szacunku. Nie rozmawiasz z Geraltem? Nie, nie będziemy wyli. Położę go na grobowej desce i o północy podam napar z szaleju, który wyrósł na. Zresztą nie widzę potrzeby, żeby ci tłumaczyć. Moim zdaniem. Znam je. Ale ja nie proszę o zgodę, tylko mówię, jak będzie. Wrócę o świcie. Z umą. Albo z tym, kogo skrywa. Wesemir robi się drażliwy na starość. To jeszcze nic. Nie było ci zeszłej zimy, jak Lambert go przekonywał, żebyśmy wynieśli się z Kermorem. Bo na co nam ta ruina? Ściana grzyb z dachu się leje i zimno tu jak w pieprzonej psiarni. Wesemir wstał bez słowa, wziął miecz, trzasnął drzwiami. Cały miesiąc go nie było. To co robimy z wolnym wieczorem? Wesemir mówił, że trzeba wymienić belki w stropie, wiecie, tam w baszcie. Może byśmy się tym zajęli? Możemy się też napić. To do mnie bardziej przemawia. Też nie odmówię szklaneczki albo dwóch. No, to przegłosowane. Dobrze, ale za chwilę. My z Geraltem musimy jeszcze porozmawiać. Oho, brzmi poważnie. Do zobaczenia później. Coś się stało? Nic. Chciałam się tylko na chwilę odciągnąć. W taki sposób, żeby chłopcy nie wyczuli, co się święci. Hmm, co się święci? Pójdziemy na górę i będziemy się kochać. Hmm. Jak zawsze, wiesz, czego chcesz. Za stara jestem, żeby udawać zawstydzonego podlotka, chyba że mnie ładnie poprosisz. To jak idziemy? Potem do nich dołączysz za godzinkę, albo dwie. Albo za trzy. Trzymam ze słowa. No, proszę. Gołąbeczki jednak postanowiły do nas dołączyć. Dobrze się bawiliście? Przecież słyszałeś. A poza tym nie nasza sprawa. Jen, nie mamy kieliszków. Możesz pić z kubka? Dzisiaj to mogę nawet i ze słoika. <laughs> Może zamiast tak chlać w milczeniu, nadgonimy towarzyskie zaległości. Co u ciebie, Lambert? Trafiły ci się jakieś ciekawe zlecenia, zanim zacząłeś polować na Taulera? A tak. Miałem kontrakt w Lanexeder. Exeter. Dość intratny, nie chwaląc się. W Kowirze potrafią sypnąć złotę. Wiecie, ile tam dają za utopca? Cicho, teraz ja opowiadam. Więc grasował tam gigant. Napadał na karawany i ściągał ludzi na bagna. I paskudził na gościńcu, przez co łacno pośliznąć się było. Starczy z suspensu, przejść do rzeczy. Jak wolisz? Okazało się, że to nie był żaden gigant, tylko potulny leśny troll. A za napadami stała grupka Rabusiu. I co zrobiłeś? Zabiłem Rabusiu dla za spokoju. I trola, bo za jego głowę była nagroda. Pragmatyczny jak zawsze. Ty też mógłbyś być czasem jak Lambert. Odłożyć na bok ideały takie jak sprawiedliwość dla troli i pomyśleć o pieniądzach. Wiedziałem, że pani czarodziejka mnie zrozumie. Gdzie byłeś, kiedy cię nie było? W Aldersbergu. Polowałem na wyższego wampira. Oho, to są niebezpieczne synny. I wybredne. Ten osobnik upodobał sobie młode kobiety z wyższych sfer. To tak jak ja. Nie interesują nas twoje fantazje. Za to ten wampir. Nawet mnie ciekawi, jak sobie poradziłeś. Mój zleceniodawca wydał bal maskowy dla miejskiej śmietanki, żeby go zwabić. Też się przebrałem. I powiem wam, nigdy nie miałem takiego powodzenia jak tamtej nocy. No i co z tym wampirem? Dogadałem się z taką młodą alchemiczką, nabombiła się fistechem, wódką i grzybkami, po czym poszła do ogrodu. Wampir ją tam znalazł, napił się, no i walka była tylko formalnością. No tak. Jakie czasy, taki szewczyk dratewka. A jak alchemiczka? W porządku. Straciła trochę krwi, ale gorszy był kac. Miesiąc piła tylko sok z kwaszyńców. Sporo się u mnie działo. Wiecie, królowie, smoki, spiski, a potem odnalazłem jem. Niezmiernie nas to cieszy. Opowiedz lepiej, jak było z tym umą. Długa historia. Jeździłem za Cili, do Welen, Gaskerigę. W Nowigradzie ratowałem Jaskra... Pewno znowu chędożył się z kim nie trzeba. A właśnie przy okazji starych znajomych Nowigradu i Hendorzenia. Co u Tris? Tris radzi sobie. A jakiej blizny posodę? Znikł już? Lambert, to już nie jest śmieszne. E, dobrze, to porozmawiajmy o rzeczach poważnych. Jennifer, co chcesz zrobić z umą? Mówiłam, że powiem jutro. Czyli teraz, jest po północy. Poddam go próbie traw. Ale tylko. Że co, kurwa? Przepraszam bardzo. Chcesz z niego zrobić wiedźmina? Oczywiście, że nie. Jak próbowałam powiedzieć, poddam go tylko pierwszej części próby, bo. Bo chcesz popatrzeć, jak się będzie męczył? Zaraz ty się będziesz męczył, jak nie przestaniesz przerywać. Żeby przywrócić u mnie dawny kształt, trzeba wpierw. Ach, jak to wytłumaczyć? Wyobraź sobie grudkę gliny. Żeby ją formować, trzeba ją wpierw zwilżyć wodą, bo inaczej się skruszy. To właśnie robi pierwsza część próby. Jakby otwiera ciało. Dopiero mutageny zmieniają w wiedźmina. Jaka jest szansa, że Uma przeżyje? Niewielka. Ale nie mamy innego wyjścia. No chyba, że Wesemir go odczaruje na parę z szaleją. Żebyś się nie zdziwił, staruszek swoje wie. To będzie pierwsza próba od lat, od dekad. Wiedziałam, że wam się to nie spodoba. Nie spodoba? Nie o to chodzi. Te sekrety były zapomniane i tak powinno było zostać. Przecież nie zachęcam do taśmowej produkcji Wiedźminów. Niby nie, ale do tej pory mieliśmy wymówkę, żeby nie brać uczniów, a teraz musimy to przegadać. Może innym razem. Komu kolejkę? Mnie. Ale zagryzka się skończyła. Geralt, skoczyłbyś do kuchni? Mm -hmm. Panowie, korzystając z okazji, miło się piło, zwłaszcza z Lambertem, ale pora późna. Nie zasiedźcie się. Jutro ważny dzień. Nie posłuchał? Prawie że nie. O czym gadacie? Eskel opowiadał o zleceniu na Samowiłę. Niezła historia. Zaraz dokończę. Ale wpierw kolejeczka. Uu, ale kopie po wątrobie. Co to? Mordownia. Irytus pół na pół z białą mełą. Co się patrzy? Zjenefer poszła, to pijemy na poważnie. W takim razie jeszcze po kieliszku. No, to lub. Coś śmiesznego. A co? Nudzisz się z nami? Nie, tylko jest jakoś tak. Nie śmiesznie. jak ma rację. Słuchajcie. Znam taką grę. Nauczył mnie student z Oxenfurtu. No. To... Zaczynasz od. Nigdy w życiu nie. I kończysz jak chcesz. A jak ktoś tę rzecz zrobił? do Brzmi dobrze. Zaczynaj! Nigdy w życiu nie. Przespałem się z Cukubem. No proszę, pograjcie się spodziewały, ale żebyś ty. Eskel, eskel, woda woda brzegi rwie. Mam słabość do rogatych kobiet. Dobra, teraz ja. Nigdy w życiu. Nie obudziłem się po imprezie w samych kaciach. Gerald? Palicho lamberta, ale żeby ty, co by powiedział papa wesemir? Myślę, że papa wesemir piłby tę kolejkę ze mną. Dobra, geralt, twoja kolej. Nigdy w życiu nie. Nie uciekłem od kochanki przez okno. O, ciekawe, co to za twardziel was nakrył, że tak spieprzałeś. Nie o to chodzi. To był przyjaciel. Nie chciałem sprawić mu przykrości. Te, prawdziwy z ciebie druh. Dobra, panowie, lepiej kończmy. Starczy tej gry, bo już nigdy nie będę mógł Wam spojrzeć w oczy. Zimno tu jak u lodowego giganta w dupie, panowie. Zaraz wrócę. Tylko się odleję. Dogadujesz się z Lambertem? Powiedzmy. Po prostu nauczyłem się o czym z nim nie rozmawiać. To chyba długa lista. Mhm. Ola, młodzieńcy, co to za prywatka? Alkohol, powiadam wam, jest najgorszym wiedźmina wrogiem. Skąd wytrzasnąłeś ten kapelusi? Ze skrzyni Wesemira. Krzyk młody w 1112. Staruszek zakładał go pewnie, jak szedł wyrywać Pan. Co, jak to się wtedy mówiło? Smalić cholewki do ziemi? Młodzieńcy, bycie wiedźminem to nie śmiechy i chwilę, lecz ciężka praca. Nie dla nas, wszczebiot, dziadek. Nie dla nas. Dobra, dobra. Jeden wesemir wystarczy. Ściągaj to, bo mu pobrudzisz. I weź kolej. Ech, poleje cię, eskel, poleje. I to po brzegi, bo bez wódki jesteś drętwy jak księgowy w Egipcie. O co chodziło z tą samowiłą? Wzięła takiego chłopka w tarę. A On zamiast się cieszyć, że z życiem muszę, zakochał się po uszy. Chciał, żebym moją złapał. Odmówiłem. Więc spróbował po swojemu z rybacką siecią. No i pewnie do tej pory zasuwają na ściernisku mazurki. Piękna historia. I zbierałem. Ta, jaki? Trzymaj się z dala od niebezpiecznych kobiet. Przepisz się kiedyś od mhm. jak Jakiej zaufa? Ty byś za nią w ogień skoczył, a ona mu Jak zawsze. Zależy się eksperci od miłości, Cholera. Żaden z was nie był z czarodziejką. Nie bez powodu. Dobra, daj przystojnikowi spokój, bo się nabzdyczy. Patrz, już robi tę swoją obrażoną minę. Masz, Geralt, napisz. Życzymy tobie i Yennefer wszelkiej pomyślności. Uff. Wódka się skończyła. Kto idzie? Ja byłem. Poza Grychem. Mm, no dobra. To ja... idę? Kuchnia z tamtą, tą? Słuchaj, no, Lambert. Czy ty... Czy ty masz do mnie jakiś Ja? Nie wiem, że... No, tak mi się zdaje. A wiesz, ty jesteś dla mnie jak młodszy brat. Upawy, wredny. Ale brat. Ok, dla mnie się tak, kurwa, nie wruszyła. Chodź no tu. Choler, potłukła się. Dobrze, że pusta. Ej, a gdzie jest Eskel? Powinien był już wrócić. Trzeba, trzeba się rozejrzeć. To zadanie dla Wesemira. Znowu zaczyna. Zostaw już tę czapkę. Gdzież się podział nasz młodzień? Czyżby w niebezpieczeństwie był Jakowym? Za mną w sukurs! Eskel, hop, hop! Rozlał wino i w wlał. Musiałeś klękać, żeby to zobaczyć? Ja bym się schylił, a mi się chyba pożywał. Eskel! Hop, hop! Eskel! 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 Hop, hop! Eskel, pijaku! Wyłaś! Ej! Słyszałeś? Eee... coś. Coś jak... E, dyszenie rannej wiwerny. Cholera... Chyba sobie coś zrobił. Jedna blizna w czy w tamtą w niej, to już różnicy nie uczyni. Aha. Eskel jest gdzieś blisko. Trzymaj się, bracie! Idziemy! Eskel! Hop, go! O! Patrz, tu jest! Razem z wiernym dzwoneczkiem! Ej, Eskel! pomóż Co? Co się stało? Napryłeś się w trzy dupy. Co się stało? Wstawaj, się mi pić. Nie spuchuj się, burzyno. Zawsze się tak kończy, jak klejemy we trzy. No to doprośmy kogoś, jakąś babkę najlepiej. Żadnej tu nie ma. poza pozajemna. Ej, lepiej nie budzić. A ta czarodziejka, z którą gadaliście? Pomyśl, włączymy ich ładnie zaprosimy. A ona się do nas teleportuje. I może jakieś koleżanki weźmie z wynachną. Lambert. Ty co masz łeb? O pewnie, że mam. To jak? Wzywamy loże czarozzi jak na imprezę? To jest! kurwa! No Dobra. Jak się tego używa? No, kręci się tu i tam i mówi coś po elficku. Łatwiej zna. No to dawa jedziemy. Czekajcie, przecież jak ta Ida nas zobaczy, to przecież zobaczy, że nie jesteśmy. że nie jesteśmy czarodziejkami. I się wystraszy, nie? Wiem co. Załóżmy ciuchy, Jennifer. Tam są jej torby. Co ty masz z tym przebieraniem się? To nie mądrzy się, bo tak ci zasznuruje gorset, że się zetrasz. Nie marucie, skel, wbijamy się. Fa, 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 fa. O! Faza no dobra. Ale nikomu o tym nie powiecie, rozumiem się? Nikomu. Ale zwiosłaż szpargał? Można by pomyśleć, że się tu sprowadza. Nie strasz Geralda! A będzie na tobie leżeć, jak ulał? Tak, jak już puści w szwach. Nie gadaj, tylko się ubieraj. Nie, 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 nie Nie pasuje ci do karnacji. Cholera, Eskel. masz taliosy. a ty jesteś osioł. No dalej bo mnie pije. Dobra, ja gadam. A wy coś, róbcie z kryształami. Hedmil bledę do in hokus pokus sary mary, arce latana. Co? Bardzo przepraszam, pomyłka. Wstroż! Ekscelencji papieru trzeba? Nie baranie loża! Loża mnie dopadła! Lepiej, żebyście mieli jakieś wytłumaczenie. Bardzo dobre. Do łóżek, ale już. co za sen. Widzę, że wszyscy już na nogach. Zuchnął jak gorzelnia. Ten kapelusz to była pamiątka, Lambert. Daj już spokój. Zbierze się. Później poustawiasz chłopców po kątach. Przejdźmy do rzeczy. Udało ci się coś ustalić? O. Kiedy wypolowaliście na widłogony i bawiliście się megaskopem, ja przyglądałem się u mnie. I zauważyłem, że w chwilach... No jak to powiedzieć... Ograniczonej świadomości, zachowuje się inaczej. Kiedy Uma zasypiał, budził się. Było coś innego w jego ruchach, spojrzeniu, ale tylko przez chwilę. Dlatego wprowadziłem go w trans. Z początku nie było efektów, ale kiedy wszedł w najgłębszą fazę letargu, usłyszałem. coś jakby westchnienie czy jęk. I to nie był głos Umy. Nie bardzo wiem, jak to ma nam pomóc. To sieć cicho. Dziękuję. I przepraszam za wcześnie. Chłopcy powiedzieli ci już, co zrobimy z umą? Tak, niezbyt mi się to podoba, ale zaufam ci. Myślałem, że ten stół gdzieś przepadł. No nie widziałem ponurego Alberta z pół wieku. Żal było wyrzucać. Pomyślałem, a nóż jeszcze się przyda. Wiecie, jak to stary człowiek. Pewnie. Każdy dziadek trzyma na strychu narzędzia tortur. No dobrze, to co teraz? Możemy zaczynać. Trzeba tylko uważyć eliksirę. Ciekawe czemu... Nie zrobiliśmy tego wcześniej? Bo preparaty do prób są silnie reaktywne i trzeba je podać zaraz po sporządzeniu. Zadowolony? Geralt, ty zrobisz eliksirę. Proszę, tu są receptury. A ty, Eskel, weź bimber. O nie, powczoraj się tu. To... I zdezynfekuj narzędzia. No, raz, raz, chłopcy. Jak wymierzyłaś proporcje, skoro nie wiesz, kto tkwi w ciele umy? Dokonałam skomplikowanych wyliczeń, ekstrapolowałam dane i na podstawie symulacji. Czyli strzelałaś?